Kto z, kto z Państwa jest za, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku zielonego. No komisja to jest najważniejsza rzecz, bym powiedział, oprócz, oprócz sesji. Sesji. Na sesji wiadomo, że przyjmujemy prawo lokalne, natomiast jeśli chodzi o komisję, sprawa jest bardzo istotna, ponieważ na komisjach omawia się dokładnie, czasami przez wiele godzin projekty uchwał, w taki sposób, aby radni byli zorientowani, przynajmniej ci, którzy reprezentują poszczególne partie czy ugrupowania w, w, w naszym tutaj ratuszu i przede wszystkim chodzi o to, żeby sesja przebiegała w miarę, w miarę sprawnie, a radni, żeby mieli pojęcie, czego dotyczą dane kwestie.
Mhm, a będą zmiany w komisjach, tak? Będzie, będą inne komisje niż do tej pory.
Tak, do tej pory było pięć komisji, w tej chwili pojawia się jeszcze dodatkowo szósta komisja, to jest Komisja Sportu. Nie ukrywam, że jest to ukłon w kierunku pana prezydenta, który w swojej kampanii wyborczej oraz w działaniach, które zamierza w najbliższym czasie podjąć, bardzo duży nacisk kładzie na sport. Zależało mu na tym, szczególnie na sport dzieci i młodzieży, zależało mu bardzo na tym, żeby wyeksponować ten element i żeby jak gdyby podnieść rangę zagadnień związanych ze sportem w Radzie Miasta.